I diabeł robi wszystko, abyś nie żył Słowem, abyś nie karmił się tym chlebem każdego dnia. Diabeł chce cię oszukiwać, zabierać ci czas, okradać cię. Zrobi wszystko, żeby Ducha Świętego nie było w twoim życiu, żeby cię nie uczył, żeby cię nie prowadził. Bo kiedy Ducha Świętego nie będzie, no to sobie możesz czytać, to on nie będzie walczył o to, żebyś nie czytał Słowa, bo będziesz miał taki mętlik, będziesz miał tak namieszane, że w ogóle nie będziesz jakby żył przez to Słowo. Natomiast kiedy będziesz z Duchem Świętym studiował, kiedy On będzie tym najlepszym pedagogiem, będzie mówił do ciebie i będzie cię uczył, to wtedy diabeł jest przegrany, dlatego że ty wzrastasz w mocy, wzrastasz w Bożym autorytecie. Pan Jezus powiedział, oto daję wam moc, abyście deptali po wężach i skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjacielskiej. Depczesz tam przez wiarę w Bożym autorytecie, wyrzucasz to, co jest nieboże i kiedy ty wypowiadasz słowa w Bożym autorytecie, to demony muszą słuchać. Jest dokładnie tak, jakby Bóg wypowiadał słowa. Kiedy w słowach jest Boży autorytet, to duchy demoniczne muszą być posłuszne. Boży autorytet, bo to jest Boży od Pana. My czasem nie rozpoznajemy wielu rzeczy, natomiast ten świat duchowy, duchy demoniczne wiedzą dobrze, kiedy ty chodzisz w prawdzie, kiedy chodzisz w Bożej mocy, w Bożej miłości, w Bożym autorytecie, a kiedy nie chodzisz.